Badania składu leków, eksperymenty to moja codzienna praca. Jednak gdy boli mnie głowa, nie eksperymentuję. Bez namysłu sięgam po Codipar. Sprawdzony, zawsze pomaga i nie drażni żołądka. Codipar gasi ból.
Już za kilka minut dwusetny odcinek Złotopolskich. Dzisiaj przez cały dzień spotykamy się z Anią Przybylską, która jest, stała się dzisiaj wyjątkowo prowadzącą program drugi, a teraz dołączyli do nas jeszcze Ewa Ziętek, czyli Marta Gabrielowa, Paweł Wawrzecki, czyli Wiesław Gabriel, no i cały czas jest z nami Ania Przybylska. Rozmawiałem na ten temat już z Anią, co Złotopolscy zmienili w Państwa życiu, bo pojawiła się jakaś taka regularność. Na ile ta regularność jest dobra, na ile zła?
Dużo, nie?
Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
Co to znaczy?
Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
Znaczy ja, ja, ja zacznę. Dużo, no bo człowiek stał się jakby kojarzony z tym, co robi i, i jakby jest kimś jakby no, z domowników oglądających to nasze przedsięwzięcie i właściwie na każdym kroku spotykamy się z czymś takim, a szczególnie ja jeszcze, że tak powiem, przez mundurowych dodatkowo jestem uszanowany, tak, i bardzo
Uszanowany.
Właśnie, czy to się, czy to się przydaje w życiu codziennym?
lubiany. Wiesz, wielokrotnie mówiłem, że nigdy z tego nie korzystam, ale no
Przydaje się. Przydaje się.
Ależ oczywiście.
cóż, przydaje się, bo jest jakaś sympatia.
Nie, nie.
Jeżeli, jeżeli, no ja, ja nie staram się jakby, jakby prowokować i raczej, jeżeli to jestem zatrzymywany, gdzie bardzo mi jest miło, proszony jestem, żebym się albo poznał, albo też napisał parę słów i że no bardzo miło jest to.
I, i ja tak samo spotykam się z ogromnymi dowodami sympatii. Ludzie czasami uważają mnie za swoją sąsiadkę wręcz.
Hmm.
To znaczy i dają mi różne rady. Niektórzy nawet zwracają się do mnie, Pani Marto, no jest mi bardzo miło. I, i nawet dostaję listę na przykład z propozycjami rozwiązań życiowych, prawda, że może tak zrobić, albo tak, albo żebym nie była tak nerwowa i na przykład wyjechała w góry na odpoczynek, prawda, proponują mi jakąś miejscowość.
A co zrobić?
Także to, to no, no bardzo dużo, że tak powiem, zmieniło.
Mnie proponowali jako komendantowi, żebym sobie dał spokój. <laughs> Ale ja przecież tak nie mogę być.
No ja nie, nie chcę, nie chcę mu zwracać się tym samym, ale też taką propozycję miałam.
A na ile, na ile to jest męczące? Bo to dwieście odcinków to jest kawał, kawał czasu.
Nie, nie jest tak męczące.
E, no
To mi się wydaje,
Nie.
właśnie, te same postaci, ci sami ludzie na planie cały czas.
No tak, ale się cały czas coś innego dzieje, cały czas jest coś nowego. Przecież my nie, nie gramy tego codziennie, my jesteśmy zajęci po kilka, bo czasami zdarza się kilkanaście dni w miesiącu, no są jakieś przerwy, teraz też mamy ferie w zdjęciach i także, także to się, to się
Ferie zimowe.
Mhm.
daje radę, a poza tym każdy z nas jeszcze ma szereg, że tak powiem, innych swoich obowiązków i jakby, jakby to jakby dowodzi, że to szczególnie w naszym zawodzie,
Tak.
Mhm.
gdzie ja kiedyś obawiałem się, że to może zaszkodzić, Nie.
No właśnie to było moje kolejne pytanie.
W ogóle przyszły czasy takie, że właściwie my, my w ogóle to robimy.
Że to nie szkodzi. Wręcz pomaga, tak?
Nie, ale coraz więcej aktorów bierze udział w serialach.
Proszę zobaczyć, ile tego jest.
Nie rozumiem w ogóle dlaczego, bo raczej bierze się udział chętnie w rzeczach dobrych, a nie złych. A czy to jest serial, czy to jest, prawda, jakiś inny rodzaj twórczości
Mhm.
Jak jest dobre, to trzeba robić.
filmowej. Jak jest dobre, to, to jest, no, coraz więcej ludzi, bardzo, coraz bardziej więcej uznanych aktorów, że tak powiem, bierze udział w serialach. Tych seriali jest też coraz więcej, więc, więc taka groźba, że zostanie się tylko identyfikowanym z tym serialem, no jest mniejsza, ale można się starać, żeby nie być identyfikowanym tylko z serialem, czyli gramy jeszcze również w
Mhm.
Tak.
teatrach, prawda, i bierzemy udział.
I też inne rzeczy, że tak powiem, kręcimy.
Naturalnie. No na przykład y, senator Złotopolski przecież pełni również funkcję y, prezesa w Związku Artystów.
No naturalnie, ale ja mówię w zawodzie, ja mówię w za- zawodowe sprawy jakieś, ja, ja kręcę jakichś graczyków, czy, czy też jakiś film, czy też bez przerwy coś nowego w
Tak jest.
Ja dzisiaj mam premierę, chciałam powiedzieć, i także proszę trzymać kciuki za mnie, mam dzisiaj premierę w Narodowym
teatrze. Proszę.
O tej premierze porozmawiamy jeszcze po Złotopolskiej, będziemy mieli chwilkę czasu.
Wesela. To czy to jest groźba?
Nie, to nie jest groźba, jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak pani, jak pani to przeżywa.
<laughs>
Chciałem się ciebie jeszcze, Aniu, spytać, dla ciebie to chyba nieprawdopodobna szkoła, spotkać się z, z tak doświadczonymi aktorami na, na, na jednym planie, jeżeli wiążesz jakieś plany, swoje, swoją przyszłość z tym zawodem.
No, Aniu.
No, to jest dokładnie to, co powiedziałeś, chyba więcej nie muszę dodać. Także wiesz, pytania pod tytułem czemu nie zdaję do szkoły teatralnej, to nie dlatego, że uważam się za, wiesz, taki ogromny talent, coś takiego, brak mi przede wszystkim śmiałości. Ja uważam, że ukończenie szkoły teatralnej to już jakieś takie, wiesz, wysokie mistrzostwo. Natomiast praca, bo zarówno pani Ewa Ziętek, jak pan Paweł Wawrzecki i, i wielu innych aktorów, to swobodnie można powiedzieć, że to jest plejada polskich gwiazd.
Mhm. A czy zdarzają się jakieś takie uwagi nieraz zniecierpliwione? No zagraj to w końcu jakoś, no zrób coś z tym ze strony starszych kolegów.
Nie, Boże uchowaj, nigdy nie ma jakichś takiego braku cierpliwości.
Nie ma to, tak? Zawsze jest serdeczność.
To jest zawsze taka rada, z której ja na pewno korzystam i, i która mi na pewno przyda się w przyszłości. No to najczęściej chyba od komendanta.
My, my...
Od komendanta.
Tak.
Popatrzmy w takim razie na dalsze losy rodziny Złotopolskiej, ale także rodziny Gabrielów i tego, co dzieje się na posterunku policji na dworcu centralnym. Zapraszam Państwa teraz na dwusetny już odcinek Złotopolskich, a po serialu spotkamy się jeszcze raz, żeby porozmawiać. Zapraszamy na Złotopolskich.
Proszek rysuje czyszczone powierzchnie, dlatego weź Cif, mleczko do czyszczenia, które zawiera aktywne minerały. Dzięki temu bez trudu usuwa nawet najgorszy brud, bez zarysowań. Cif czyści skutecznie, nie rysuje.
Tak blado wyglądasz. A przecież są kraje, gdzie świeci słońce, a ty wygrzewasz się na plaży. I to w miłym towarzystwie. Twoja atrakcyjność wzrasta. Mm. Kup frytki Aviko i pojedź na Teneryfę.
Od dziś nie dam się skusić na słodycze. Nie dam mu czytać przy jedzeniu. Nie dam się na aerobiku. Nie dam się handrze. Nie dam się zimie. Nie dam się przeziębieniom. I codziennie będę brała Centrum.
Maybelline New York przedstawia kokieteryjne rzęsy podkręcone nowym tuszem Wonder Curl Mascara. Podkręcone rzęsy i zalotne spojrzenie. Tylko Maybelline tak uwodzicielsko podkręca. Wygięta szczoteczka doskonale rozczesuje i podkręca rzęsy. Elastyczna formuła wydłuża rzęsy, utrwala ich zniewalający, podkręcony kształt. Flirtuj spojrzeniem. Nowość Wonder Curl Mascara.
Może to jej urok. Może to Maybelline.
Często nie zdajemy sobie sprawy, jak wielu z nas cierpi na zapalenie gardła. Warto wtedy sięgnąć po Cholinex. Cholinex to sprawdzony lek. Szybko przynosi ulgę w bólu i obrzęku gardła. Dlatego zaufali mu farmaceuci i lekarze. W aptekach dostępny bez recepty. Cholinex ukoi, gdy gardło boli.
Co się stało?
Najpierw użył sedesu jako autostrady i włożył ręce do środka. Potem złapał za krawędź, pił ze stołu rozlany sok i jadł z podłogi.
Nie denerwuj się, mamo.
Jeżeli używasz Domestosa, możesz być spokojna. Nowy, gęsty Domestos dłużej utrzymuje się na powierzchniach. Dzięki temu czyści i dezynfekuje skuteczniej niż zwykłe środki. Domestos. Usuwa brud, zabija wszelkie zarazki.
Ból gardła. Neoangin ugasi ogień w gardle.
Promocja Kasi. Jeśli wyślesz piętnaście kuponów z promocyjnych opakowań, otrzymasz segregator na najlepsze przepisy Kasi dołączane do tygodnika Pani Domu. A jeśli wewnątrz opakowania znajdziesz ten znak, otrzymasz wspaniały mikser i pieczenie będzie jeszcze przyjemniejsze. Z Kasią ci się upiecze.
Producent herbaty Saga, sponsor serialu Złotopolscy, serdecznie zaprasza na film. Producent herbaty Saga, sponsor serialu Złotopolscy, zaprasza na ponowne spotkanie z bohaterami filmu za tydzień o tej samej porze.
O, Hołek!
Nie martw się. Ja też nie zawsze wygrywałem. Tak to już jest w życiu. Mmm. Papryka. Lay's. Doskonałe.
Chipsy Lay's. I przestajesz być sobą.
Dwusetny odcinek Złotopolskich już za nami. Zapraszamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na odcinek dwieście pierwszy. A ten dwusetny odcinek oglądali razem z Państwem Ewa Ziętek, Anna Przybylska i Paweł Wawrzecki. Panie Pawle, jak tak można żonę po przyjściu do domu zmęczoną z, za, za zabawki okrutne, to
No my mamy między sobą na pieńku i tak trzeba.
rozumiem.
I takie tajemnice, no bo to właściwie nie było takie złe. To jakieś sposoby dochodzenia do siebie są, nie?
Do siebie. A coś z tego wyniknie?
No tak nie wiem, czy tak możemy kompletnie zdradzać, no bo po co?
My nie bardzo możemy zdradzać, nie, nie, nie.
Mamy opowiedzieć do końca, to
Może z... zainteresowanie spadnie, ale będzie bardzo wesoło i, i rozmaicie.
Czy ten, czy ten trójkąt w takim razie ma szansę powodzenia jakieś? To znaczy dwie panie i jeden pan. To bardzo miła sytuacja, czy nie miła?
No ja wiem.
fajnie. <laughs>
Więcej roboty mam. <laughs>
Pani, Pani Ewo mówiła nam przed serialem, że dzisiaj e, premiera. Jest Pani troszeczkę tym e, podenerwowana.
Tak. Jestem. No tak, staram się nie denerwować, ale na pewno taki rodzaj stresu oczywiście towarzyszy mi. I
No szczególnie, że to jest właśnie ten spektakl, że to jest wesele.
tak, to mi towarzyszy już, już w czwartym weselu gram.
Pani grała.
Pani zaczynała od
Pani,
No
wesela przecież.
pani,
właśnie, u Andrzeja Wajdy.
Tak jest.
I, I dzisiaj jest premiera w Teatrze Narodowym i, i nawet nie mogę Państwa zaprosić, bo, bo słyszałam, że wszystkie spektakle są wykupione do końca w ogóle.
Ale Ewuniu, myślę, że weselem skończysz, jeszcze będzie czas zapraszać. <laughs> Karierę skończysz weselem.
No jeszcze tak nie, nie wybieram się, no ale no, jeszcze kilka ról może zostało.
Aha. A jakie będzie to wesele? Proszę nam uchylić rąbka tajemnicy.
To znaczy ja y, y, jestem o tym przekonana, że to będzie dobre wesele. I to, to bardzo się cieszę, że w tym biorę udział i, i widziałam, siedziałam na próbach i widziałam e, wspaniałe role. Dorotę Sektę, Jerzego Trelę, Malajkata, Zbyszka Zamachowskiego. No nie, nie, <laughs> o
Że o sobie nie wspomnisz.
Naturalnie.
sobie nie będę mówiła, ale też
A czy to jest wesele e, współczesne? To znaczy, czy, ta, czy pani oglądając tę sztukę na próbach, biorąc udział w próbach, czuła, że ta sztuka ma dzisiaj bardzo konkretny, aktualny wydźwięk?
to na pewno nie, to na, to na pewno w tej sztuce jest absolutnie to robi Grzegorzewski i, i, i jak, jeżeli ktoś by o tym nie wiedział, to myślę, że by rozpoznał po tym weselu, że to właśnie ten reżyser robił.
Mhm. Że to jest właśnie on.
I, i no, no, bardzo się cieszę, że
Ewa mówiła mnie w przerwie, że jest bardzo żywe, kolorowe, żywe i bardzo niesie do przodu.
No bo to
No to jakby
bardzo,
weselisko.
wesele to już jakby już...
jak powiedzieć, chętnie biegam w ansamblach.
Mhm.
Czy to może świadczyć o spektaklu, że chętnie biegam w ansamblach?
No chyba tak.
No, bardzo wszyscy są tacy jak coś zjednoczeni i jakiś chyba t, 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 dobry duch jest nad tym spektaklem.
Podnieceni, aha. A pana można oglądać w, w Teatrze Kwadrat w Warszawie.
I tak, nawet dzisiaj wieczorem, a za tydzień można mnie oglądać w Chicago, bo wyjeżdżam właśnie kolejny raz.
Tak więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do Chicago. <laughs> Co to będzie?
Chętnie.
My jedziemy z, z właściwie ostatnią moją premierą, to się nazywa Nie teraz kochanie. Bardzo zabawna, szczególnie efektownie wypadają panie, a my, mężczyźni, czwórka mężczyzn, ja z Bończakiem i pan Szopa, kolega Neyman też od nas z serialu.
Mhm.
Jesteśmy tylko jakby okrasą, ale to jest fajny spektakl.
Czy w Stanach Zjednoczonych, był pan już w Stanach Zjednoczonych po tym, jak Złotopolscy się
W
No właśnie,
pojawiły?
zeszłym roku pięć razy byłem.
powiedz.
No tak, no bo więc powiem,
Aha. I jakie tam są reakcje?
O, cudne.
że kiedyś miałem, miałem takie, taką przygodę, że szliśmy z kolegą gdzieś chyba dziesiąta trzydzieści rano w Nowym Jorku.
Tak?
Nie powiem jaka ulica była, ogromna ulica, szeroka jak Marszałkowska.
O jakimś tam numerze?
Tak. I wołają do mnie, że tak powiem, z pięćdziesięciu sześćdziesięciu metrów: komendancie, co tutaj tego do nas?
Nie, ale... A doszły do nas słuchy, że właśnie w Ameryce Polonia jakoś szczególnie sobie ulubiła ten serial. To jest nam niezwykle miło,
No jest coś takiego, bo on pokazuje
No bo on jest taki bardzo
bo
jakby kawałek takiej prawdziwej Polski, taki kawałek zielonej
polski, no jest, prawda? Takiej Polski, za którą tęsknimy, kiedy dworek.
i mam...
wsi, te, te, te normalne nasze mieszkanie, ten
Mhm.
Tak.
blok jakby nie jest, nie jest to w stronę jakiejś bajki, tylko taka rzeczywistość, takie coś, co
Ale mogło takie coś być, prawda?
Mhm.
A, a, nie, a nie musiało tak być, że akurat sobie Polonia tak ulubiła w, w Stanach właśnie ten serial. I te ciągle, prawda, te, o, te głosy do nas dochodzą, że są w ogóle wyszarpywane kasety podobno.
jest jakby... Nie wiem skąd oni to biorą. Tak, nie wiem skąd biorą, ale są na bieżąco. No,
Mhm.
Mhm.
czy to oni, oni, oni kopiują, czy, czy, czy coś. No w każdym razie są kolejki, z tego co ja wiem, i w Kanadzie, i w Ameryce, że się biją o, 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 o.
Co nas oczywiście bardzo cieszy.
I o, i o nas, i, i żeby, żeby już nie urągać na, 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 że tak powiem, naszych, naszych rywali, czy też przyjaciół, ja nie uważam, że to jest rywali, również jest tak samo, my bardzo oglądamy.
Mhm. Ciebie na razie w teatrze nie możemy oglądać. Życzę ci tego, żebyśmy mogli zobaczyć cię w teatrze i to już wkrótce. Natomiast wiemy, rozmawialiśmy już, rozmawialiśmy już o tym pokrótce dzisiaj, że wzięłaś udział w filmie fabularnym. Powiedzmy jeszcze raz o tym, co to za film.
Film pod tytułem Sezon na leszcza w reżyserii Bogusława Lindy.
Mhm.
Jak już wspomniałam, film taki dwuwątkowy.
Dwa wątki gdzieś tam, wiesz, egzystują obok siebie i w jednym z tych wątków mam okazję brać udział. E, rodzeństwo w niekonwencjonalny sposób zdobywa pieniądze na podróż życia i to z tego wynika.
Mhm. Powiedz mi, jak się czułaś grając w fabule? Ja wiem, że przedtem, przed Złotopolskimi wystąpiłaś już w fabule, ale czy to, czym to się różni? Na czym polega różnica w wyzwaniu taka rola?
No, nie wiem, no podstawowa rzecz, wiesz, praca przy dwóch różnych kamerach, to jest, wiesz, tutaj siedzimy na hali, tam praca, akurat w tym filmie dużo było plenerów.
Mhm.
No wiesz, trzeba się bardziej, no, krótko i tak najprościej, naprawdę w fabule trzeba się bardziej chyba napocić i napracować, żeby to jakoś wyglądało, wiesz, wszystko jest tam, najmniejszy fragment, każda emocja, każdy ruch jest bardzo zauważalny i, i trzeba o to, wiesz, bardzo dbać.
Tak. Dokładniej chyba się to robi, bo ja
Tak.
Mhm.
też jakby jestem tuż po premierze Zakochanych, gdzie akurat tam w ogóle drugi plan to właściwie tam same gwiazdy są.
Bardziej precyzyjnie, tak? Mhm.
Ja tam jestem jedną, jedną z postaci drugiego planu, bo pierwszy plan to jest Cielecka, Małgosia, Magda Cielecka i, i, i Bartek Kopania, a my tam, że pamiętam te, te kilka dni zdjęciowych, które mieliśmy, to szalenie ciężka robota, troszkę inna niż to u nas, bardziej taka, taka w, dłubiąca w detalu, w, w, w takich, w takich ujęciach krótszych, takich podglądaniach. U nas właściwie jest inny.
Poza tym jeszcze chciałam, przepraszam, w Złotopolskich już panuje niesamowicie rodzinna atmosfera i, i jest to o tyle łatwiej chyba, dla mnie przynajmniej, bo tak, jest, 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 jest.
Ale to dobrze, bo to się czuje. To się czuje na ekranie, że to jest rodzinka.
To nie, to nie znaczy, że na, wiesz, na planie Sezonu Leszcza było jakoś tam gorzej czy coś takiego, tylko no wiesz...
Mhm.
Czy też inaczej, że, że ta nasza ekipa już jakby pewnych rzeczy się nauczyła. My bardzo się
Myśmy się już nauczyli.
Dokładnie.
rozumiemy.
Mhm.
A jak się wejdzie do kogoś nowego, to jednak jest, jest to inaczej, wolniej, człowiek z rezerwą, a tutaj bardziej jakby i oczekuje się od nas, i ekipa sprawna jest i to jest, to jest szalenie ważne.
Ja chciałam, nie mogę się do, do <laughs> słowa.
Tak.
Kilka razy otworzyłam usta.
Jeszcze o weselu was.
Nie, nie tylko o weselu, tylko a propos, że co, co ciężej, co łatwiej. Nigdy jakby nie, nie, nie można tego do końca też tak powiedzieć.